Witam, witam wszystkich serdecznie. Jak zawsze teraz będzie krótka zapowiedź z mojej strony, bo no, od dawnego już <laughs> nie nagrałem coś dla Was i chciałem się z Wami trochę podzielić na różnych tematach. Zaczynamy o tym zaraz. Między tym nagraniem wam puszczę, bo nie wiem, czy wszyscy są z Was o mojej mamy na Facebooku, czy nie, bo oni w stanie zrobili badanie na temacie frekwencjach i orgonitów i tak dalej, bo w tej chwili w Polsce są takie urzędy, jakbym powiedział, w takie bardzo dobre działalne urzędy na marketu, co ludzie obiecują dużo i w tym nagraniu możecie zaraz zobaczyć, jak naprawdę działa i co można naprawdę zrobić, jak chcecie mieć czysty dom przed tym wszystkimi frekwencje, bym powiedział, co mamy elektromagnetyczne, co mamy przez Wi-Fi, przez telewizję i wszystkie różne urzędy. Dlatego uważajcie, zaraz będzie pokazane.
Tutaj nagrywamy promieniowanie od Wi-Fi i te odpromienniki takie, które są zalecane. Czekaj, muszę przybliżyć.
Taki odpromiennik.
Czy coś Czekaj, bo tu nie widzę jego, ale to jest ten oryginalny. O, ten. Zobaczymy, czy coś...
Nie ma działania.
Nie ma działania. Nie, nie ma. Nie spada nic i nie od... Teraz daj mi tutaj i teraz zobaczcie prawdziwy kryształ górski biały, jak działa na...
Nie, weźmiemy najpierw.
Aha, orgonit. Ten, co Pejta robi, tak?
No,
Te orgonity. Zostanie, sprawdza teraz. I teraz patrzcie, orgonit. Co robi orgonit? Jak oddziela od tam, od Wi-Fi.
prawie schodzi.
Schodzi. Widzicie, jaki orgonit ma siłę? Zobaczcie. To jest prawdziwe. Od razu skoczyło i teraz z orgonitem schodzi. O, schodzi, patrz jak blisko. Teraz kryształ górski. Teraz zobaczcie, jak działa kryształ górski. Odpromiennik. Prawdziwy, naturalny odpromiennik. Tylko teraz sobie na plus, na... Raz, momencik. Tutaj, zobaczcie.
Zgadza się? Natura ma, natura nam daje. <laughs>
Jak zobaczyliście, jak to wszystko teraz działa naprawdę, co naprawdę działa, są różne metody, żeby to ogarnąć. Dlatego ja parę lat temu zaczynam robić orgonity i to był mój pierwszy prototyp był. To jest żywica wypełniona z kryształami naszej góry i miedź. Dlatego to jest 40 na 40 zrobiony. To był mój pierwszy prototyp, dlatego są tu, bo na te folie naciągnąłem, dlatego tak trochę nie wyszło, jak chciałem i no, ale się uczyłem z tego i wiem, jak się robi, ale nic do tego, on działa, czym nasz dom czysty w tych frekwencjach i to chcę. Zaraz podam adres mailowy, możecie zgłaszać, będzie tu pisało adres mailowy, kto jest zainteresowany. Rozmiar są 40 na 40 ta piramida i około 2 kg waży, bo u mnie tu wisi na ścianie. Także no, tu gdzieś więc elektronika jest u nas tu w salonie, żeby tu trochę dom oczyścić z tego wszystkiego, żeby nam trochę nie zasmrodziło życie, bo jak my wiemy, to wszystko ma wpływ na nasze komórki, na frekwencje, dlatego mamy różne metody to robić. Tak samo ja robię miesze orgonitów, obrączki, albo ja sam tu noszę biżuteria, sam materiał żywica, kryształki górskie z naszej góry pozbierane, nie pobite, jak dużo ludzie robią, rozbijają te kryształy ściany, a tylko zbierałem do tej pory wszystkie kryształki, te tak naturalnie odpadły i leżeli na podłodze. Ten, co już u nas był i ze mną był w górach i sam pozbierał, to wiem, o czym mówię. No, nie niszczymy nic, tylko zbieramy, co nam natura daje. I z tego się można z tego używamy to. Dlatego trzeba tylko w ten sposób robić i nic. Ten, co niszczy wszystko, dlatego nie ma to samo działanie, jak jest naturalne, położone, bym powiedział, albo rzucone od natury do używania. Następnie chciałem jeszcze wam powiedzieć, bo jeszcze dawno temu, jak mieliśmy tu ten blackout w Hiszpanii, to no przeżyliśmy to, wiemy, jak to jest, siedzieć bez prądu i tak dalej. Co można robić, powiedziałem tak samo, na to przyjdzie jeszcze nagranie. Jeszcze nie skończyłem, bo jeszcze się trochę więcej materiału dozbierałem, żeby to nagranie było, no żeby to nagranie wszystko wam wyjaśniło dokładnie, jak to działa. Tak samo sobie zamówiłem książkę Gotowania bez prądu. To jest Ta książka jest wydana po niemiecku i jest z Urzędu Przeciwko Katastrofów wydane. Tam są różne recepty, co można robić bez prądu, jak się robi i tak dalej. Co się robi, tu z tyłu są wszystkie te urzędy podane. Ten, co umie po niemiecku, może sobie tą książkę tak samo, albo w Niemczech żyje, może sobie tak samo tą książkę załatwić. I no, jak nie, to musicie czekać, aż skończę moje nagranie i wam pokażę, co tam wszystko jest zrobione. Tak samo, co trzeba mieć w tym momencie w domu najlepiej, żeby no, przez ten czas, jak to inaczej wytłumaczyć, to jest czasowe wyskoczenie prądu i co można robić przeciwko tego i jak można o siebie dbać dla waszej rodziny, dla waszych dzieci, dla waszych kochanych. Tak samo mówię nie tylko o rodzinie, tylko o sąsiedzi, bo wszędzie mamy starszych sąsiedzi, naprawdę nie wiedzą, co mają zrobić, obojętnie czy przeżyli wojnę, czy nie. W tej chwili żyjemy w innych czasach i jesteśmy przyzwyczajeni na komfort, że włączymy światełko, otwieramy lodówkę, wszystko działa i tak dalej. Ale co zrobić, jak to nie działa przez wiele godzin? Nawet jak teraz mamy lato, bo u nas bardzo gorąco, co się wtedy robi, jak jest naprawdę upał, żeby nie upadnąć z głodu, <laughs> albo jak będzie brak wody, żeby nie może się napić, bo wtedy ludzie biegają do supermarketach i wszystko wykupują. Tak samo mówię jak ten czasu świrusu, to co każdy trzymał w domu papier toaletowy jak chomik, <laughs> tylko co to dało? Nic. Przeżyliśmy to wszystko? Tak. Było ciężko nieraz? Tak, było ciężko. Dajemy się dalej straszyć? Nie. Ale już przekazaliśmy wam ostatni raz tak samo, już parę razy o tym mówiliśmy, że cokolwiek może to każdy kraj w tej chwili trafić. Ale to nie jest jakieś przypadkowe rzeczy, co się udawiają, tylko to są celowe rzeczy robione, żeby nas wystraszyć, niepokój wprowadzić w nasze życie, między nami. I dlatego każdy ma możliwość się przygotowywać na to. To nie są wielkie koszty przy tym. To są normalne rzeczy, każdy człowiek kiedyś miał w domu, nasze dziadki mieli to w domu, a my teraz to nie mamy, bo nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego albo przygotowane, że jeszcze raz takie rzeczy nas mogą wtrafić. Ale jak zobaczyliście, jak w Hiszpanii to było i jak długo to trwało w Hiszpanii, w niektórych miejscach mieli półtora dni bez prądu, w Portugalu to Aż do tygodniu trwało, zależało w jakim regionu to było i jak szybko to może stać dzień na dzień. Tak już jest ciemnota. I potem co robić? I jak co robić? To jest bardzo ważne. Dlatego skończę to nagranie. Materiał mam nazbierany, te sprzęty mam nazbierane, żeby wam pokazać, co najlepiej mieć w domu i co nie mieć, na co się lepiej nie wyda pieniądze, na co się trochę wyda pieniądze, żeby mieć w razie czego. Zawsze o tym ostrzegamy, nie tylko my, tylko tak samo inni ludzie mówią o tym i to się powtarza i się wszystko potwierdza, że to cokolwiek może się stać, to będziemy siedzieć w ciemnoty i będziemy głodni. Chcemy to? Nie. Można to omijać? Można! W jakim sensie można to? Dlatego trzeba się przygotowywać. I dlatego to nagranie pójdzie, jak będzie gotowe, bo to trochę czas <laughs> zabiera trochę czas to wszystko przygotowywać, rozpracować, jak to wszystko przedstawić, wam pokazać i jak wiecie, w tej chwili czas szybko leci. Nam czas trochę uciekł przez ostatnie tygodnie, dlatego dwa tygodnie pauzy zrobiliśmy na live'a i no, ostatnim piątku wróciliśmy. Myślę, że w tym tygodniu tak samo nam się uda i w tym tygodniu nie będzie burza <laughs> u Leszka, żeby cały czas przerwał mu sygnał. Niestety tak jest, nie można przeciw tego nic zrobić, bo to jest natura i tak jest jak jest. Musimy najlepszego z tego zrobić i robimy co się da. No, jeszcze coś było? Tak. No. Każdy raz dalej się wypytuje, kiedy będzie biała baza. Jeszcze raz powtarzam dla wszystkich, co to jeszcze nie słyszeli, nie byli przy live'ie albo nie oglądali następny dzień. W tej chwili nazbieramy sobie pytania, bo prawie wszystkie tematy ciekawe do tej pory, co mieliśmy na istnienia człowieka, historię człowieka, historię tej ziemi, już mieliśmy, dostaliśmy odpowiedź, bo stawiliśmy te pytania. Dlatego dużo z Was powtarzałem jakieś pytania, a czy możecie spytać tego, czy tego, czy tego, dlatego Wam polecam. Wchodźcie na każde nagranie i oglądajcie pierwsze 10 minut. Tam przedstawiamy wszystkie pytania, co będą w tym odcinku przerobione na różnych tematach. Bo to jest nieraz, nie można, no, YouTube nam nie pozwala, żeby wszystkie tematy wpisać w tytuł, dlatego Musimy wybierać inny tytuł, no, w tematach, co więcej ciekawe odpowiedzi dostaliśmy. I ten, co chce dokładnie wiedzieć, oglądajcie sobie pierwsze 10 minut, albo pierwsze, no między 5 i 10 minut, tam przedstawiamy wszystkie pytania i wtedy możecie sobie oglądać, jak coś tam wyskoczy Wam, jakieś pytania, co już dawno pytaliście się, albo macie jeszcze pytania do tego, to możecie sobie spokojnie oglądać. Jak nie, to możecie sobie wybrać następne nagrania z pytaniami, co Was najwięcej interesuje, albo jeszcze czekacie na odpowiedzi, albo jeszcze nie oglądaliście i tak dalej. Tego musicie to w ten sposób zrobić, bo ta lista jest taka wielka z pytaniami i mamy ile, poczekajcie, zaraz wam powiem, ile zrobiliśmy, już nawet nie wiem, ile białej bazy zrobiliśmy. <laughs> Tyle, tyle, tyle. Muszę patrzeć, konsultować moją książkę. No. 70 nagrania, 70 białobazy mieliśmy. To wiele waszych pytań i tematów było ogarnięte i aktualne rzeczy. Tam ludzie się pytają o politykę w Polsce, jak wygląda. Zawsze mogę powiedzieć, słuchajcie, obserwujcie te zmiany, obserwujcie te ludzie i wtedy zobaczycie, że to jest coś dobrego albo coś fałszywego. Najważniejsze, żeby każdy z was to zatrzymał tu w głowie, ten człowiek, to jest tam wybrany, czy naprawdę wam będzie służyć albo służy komuś innego, to zobaczycie. W tym sensie, jak on się zachowuje, jakie dekrety on puści i co to naprawdę coś jest dla was, czy nie jest dla was. Co się zgadza, czy idzie o wasz kraj, czy nie. Nie mogę tego mówić ogólnie o Polsce, bo w każdym kraju w Europie tak samo teraz w tej chwili są wielkie zmiany w polityce i zobaczymy, obserwujemy, jak to, w jakim kierunku to idzie. Największy temat wszędzie mamy same, że tych inżynierów tu nie chcą w tych krajach więcej, bo widzą, co z tego wyszło, że te inżyniery nie są takie dobre, jak myśleli od początku i w jaki kierunek to prowadzi. I no, można widzieć o Francji, w Anglii, w Niemczech, jak coś się tam codziennie rozgrywa i co nie. Dlatego bądźcie ostrożnie, bo nie zawsze mogę wam powiedzieć, ten człowiek jak naprawdę chce służyć swoim kraju, on nie będzie tak łatwo dopuszczony, albo wcale nie, do wyboru. Dlaczego? Do góry oni chcą go kontrolować i nie chcą coś innego zrobić dla siebie.
Dlatego bądźcie bardzo ostrożnie i w piątek się zobaczymy w następnym live'ie. I do tego trzymajcie się, dbajcie o siebie. Jak chcecie, macie jakieś pytania do cokolwiek zabiegu, czy jest uwolnienie, oczyszczenie szczypów, albo odnowienie komórków, albo o wolności, albo dla waszych zwierzątkach. Zgłoście się pod nagraniem, jak zawsze w informacjach są nasze kontakty. Jak chcecie olejek w Polsce kupić, to proszę zgłosić się do Leszka. Pozdrawiam Cię, Leszek. I jak chcecie krem albo eliksir, musicie zgłosić do mojej siostry Sary. Hi Sara. Tak samo jest do niej kontakt, a resztę do nas. Jak jesteście za Polską, gdzieś indziej chcecie olejek kupić, to możecie po prostu u nas zgłosić. I no, jak Leszek wam podał, 6 lipiec jest w Polsce koło Wadowice jest jakieś spotkanie wszystkich zrobione, organizowane. Jak macie pytania do niego, tak samo pod nagraniem jest kontakt do Leszka. Tak samo możecie jego spytać, jak to wygląda. Zobaczymy, czy możemy coś jeszcze, sobie coś wymyślę, może być. Wpadnie coś jeszcze do głowy na ten temat i muszę się z Leszkiem jeszcze dogadać i wtedy zobaczymy. Dlatego dbajcie o siebie. My się zobaczymy wkrótce na live'ie. Jak nie, to nie. Nie zależy zawsze od nas, tylko zależy od Leszka, jak się to wszystko uda czasowo. I dlatego zostańcie zdrowi. Do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie i namaste.
All I want, we been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, we been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.